Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Wami 11. update do prezentacji moich gier. I tak jak w poprzednim odcinku, zacznę od razu od gier w wersji pudełkowych. I pierwszą grą, którą zaprezentuję, jest Book of Demons. Taki action RPG z elementami karcianki. Następny ciekawy tytuł jest to tytuł z PS4. Monkey King Hero Is Back. Następnym tytułem dosyć ciekawym i popularnym jest Spintires Czarnobyl. Oczywiście tutaj jest to pełny pack, zawiera grę Spintires oraz odpowiednie dodatki. I teraz dosyć fajna gierka, ciekawa. Jest to mieszanina takiej gry jak GTA z grą akcji True Crime Streets of LA. I kolejną gierką będzie natomiast jej kontynuacja, czyli True Crime New York City. I teraz coś dla fanów bijatyk. Marvel vs. Capcom Infinite. Kontynuujemy bijatyki, mianowicie Soul Calibur 6. A ktoś z Was lubi rekiny? Bo ja tak. Maneater. Jest to edycja Day One Edition. I teraz pełna akcji gierka Just Cause 3. Oczywiście z tego co wiadomo, jak krążą plotki po sieci, druga część jest najlepsza, aczkolwiek zobaczymy, jakie będą kolejne, czyli trzecia i czwarta.
I ostatni tytuł, bardzo dobry, chyba jeden z lepszych, jeśli nie najlepszych poprzedniego roku. Star Wars Jedi Upadły Zakon. I to tyle w tym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego update'u. Trzymajcie się, cześć!